Klapki na nogach, a na uszach beat. W ręku Long Island, bo chce mi się pić.
Dobra, chujowa typografia, no sorry.
Na plaży
Nie musisz teraz, odpal sobie
Bo na Longpondzie ją oglądałem i mi się wydawała jakaś przejebana.
Ale co chujowa? W sensie...
Typografia.
A, typografia!
Znaczy super typografia, ale myślałem, że jest lepsza o wiele.
ludzie, co wydali kwit, wybawić się dobrze od nocy po świt. Jeden kieliszek w tę jedną noc. Wychodzę na miasto, gdy zapada zmrok. Ubrany na plażę z latarką, bo noc. Ty masz czołówkę, więc też z nami chodź. Moje dzikie ruchy zrobią na plaży furorę.
Dobra, wyłącz.
Mam
Czemu?
No bo kurwa, bo ja się mutuję.
Olejek z filtrem, więc niczego się nie boję. Skakuję do wody, czuję się jak w niebie. Jestem egoistą, bo, bo,
A, ale tu jest napisane coś. Jeśli bierzesz ten utwór na poważnie, skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą. A, no to nie, no to git.
No tak, to ty tak pisałeś, jak nagrywałeś tam do szkoły.
Nie, no to props. Co mówisz?
Jak nagrywałeś do szkoły, kurwa, System of a Down, to też tak pisałeś.
A, bez kitu, no to dystans. Nie, no to spoko jednak. Zajebiste. Nie piszcie proszę tak, widzowie, proszę nie obrażać tutaj na czacie.
bo robię pod siebie.
Zakaz obrażania.
Zakaz obrażania został nałożony.
Ale to banga, yeah, yeah. Ale to banga, yeah, yeah. Ale to banga, yeah, yeah. Ale to banga, yeah, yeah.
A, to jednak tak, no to tak.
Ale to banga, no długa jak Islandia.
Kurwa, ja i wiecie, jaki mam problem z piosenkami Torka? Że ja nie mam pojęcia, dla jakiego to jest targetu zrobione. Jak ja to su...
No dla żadnego, jeżeli bierzesz to na poważnie, to się kurwa skonsultuj, skonsultuj się kurwa z lekarzem.
Aha. Dobrze, to ja sobie zmierzę właśnie temperaturę.
To jest robione po prostu tak o, dla zajawki, kumasz.
Zmierzę sobie temperaturę.
Dobra widzowie, kurwa. Mam dla was propozycję, zagrajmy w Króla Ciszy. Od teraz. Jak ktoś coś napisze, to go kurwa permuję.
Dlaczego?
Król Ciszy.
Właśnie, bo ty masz moda.
<laughs> O, mi napisał, to nie jest Król Ciszy.
Nie,
Jedyne co możesz napisać to Pogo.
nie, no bo chodzi o to, że... Dziękuję, Martyna.
Cześć Multi, życzę miłego wieczoru.
Bo chodzi o to, że dla mnie na przykład, jak ja słyszę piosenki Torka, nie?
No.
To mam wrażenie, jakby on tworzył dla takich, kurwa, mu- takich starych ludzi młodych. Wiesz, o co chodzi? Takich, kurwa, co jakby nadal Kwejka przeglądają. Wiesz, o co chodzi? Czy nie rozumiesz? Czy nie, czy nie rozumiesz, o czym mówię?
Myślę, że on tworzy po prostu tak o.
Nie umiem tego wytłumaczyć, kurwa, że to są tacy...
Myślę, że mu się po prostu nudzi i robi muzykę.
A.
I tyle, i nam nie ma żadnego tego.
No, no tak.
No i dobrze, no i super, no i ja też nienawidzę robić muzyki.
No na przykład nienawidzę robić muzyki.
Dla mnie Torek jest wyznacznikiem zabawy i prawdziwej muzyki. Ja to jestem chuj, kurwa, nie muzyk.
I kurwa, muszę coś ze sobą zrobić, bez kitu. To, co powiedziałem, to trochę aż tak poczułem, że to jest nawet prawda.
Że nienawidzisz muzyki?
Że niby kocham, ale nienawidzę jej robić.
A byłeś kiedyś na studiach muzycznych?
Dobra, odwołuję wszystkim kurwa sesje. Wypierdalają wszyscy, studio zamknięte. Muszę się kurwa odbudować.
Sprawdziłem, widzowie, tego. Na szczęście mam trzydzieści sześć i pięć, więc nie muszę się konsultować z lekarzem. No nie, no mi to nie siada już tak, już tak na poważnie. Mi nie siada. Co mam powiedzieć.